Klasyczne pompki. Aby zobrazować dobrze wykonaną pompkę, wyobraź sobie, że przez pięty, kolana, biodra, barki oraz głowę w trakcie całego czasu trwania ćwiczenia przechodzi mniej więcej jedna linia. Natomiast praca odbywa się tylko w obrębie kończyn górnych. Oznacza to, że wszelkie formy zgięcia, takie jak przeprost w odcinku lędźwiowym, są błędne. Zanim rozpoczniesz pierwsze powtórzenie, upewnij się, że barki znajdują się dokładnie nad Twoimi dłońmi, a następnie wykonuj zgięcia ramion, nieustannie zwracając uwagę na utrzymanie omówionej wcześniej linii. Prawidłowo technicznie wykonana pompka powinna mieć swój najniższy punkt, kiedy nos znajduje się nad samą ziemią. Aby uzyskać jak najbardziej naturalną i bezpieczną pozycję, postaraj się, żeby łokcie poruszały się w linii jak najbardziej przypominającej linię stworzoną przez ustawienie dłoni. Aby uzyskać ten efekt, zanim wykonasz powtórzenie ćwiczenia, czyli w pozycji początkowej, postaraj się zrotować na zewnątrz kończyny górne, jednak bez zmiany położenia dłoni. Wyobraź sobie, że chcesz zrotować całe ramiona łącznie z dłońmi, ale dłonie są przytwierdzone do ziemi. Widocznym efektem tej rotacji zewnętrznej jest delikatna zmiana miejsca położenia łokcia z boku do tyłu. Utrzymaj tę pozycję i wykonuj kolejne powtórzenia ćwiczenia.